Czy w Polsce istnieją zaginione miasta i miejsca pełne tajemnic? Pod tą rzeką może skrywać się zatopione miasto. Co tam jest? A to? Miasto, które nagle zniknęło z mapy. Gdzie się podziało? Tutaj mamy jaskinię, która może być bramą do innego świata. O co chodzi? A co powiesz na górę, którą nazywano polskim Olimpem? Byli tam bogowie? I wreszcie legendarni wojownicy, którzy byli niepokonani. Jak zniknęli? To nie są zwykłe legendy. To tajemnice, które mogą zmienić historię. Zostań do końca, bo to, co odkryjemy, to czysty szok. Obejrzyjcie ten film do końca, bo na końcu czeka na was największa zagadka, której nikt do tej pory nie rozwiązał. Zaczynamy. Czy możliwe jest, że pod wodami Wisły ukrywa się zaginiona cywilizacja? Legenda mówi, że Wanda, nie chcąc poślubić niemieckiego księcia, rzuciła się w nurt rzeki. Ale czy to tylko legenda? Niektórzy badacze sugerują, że wody Wisły pochłonęły całe miasto w wyniku potężnej katastrofy, nagłego podniesienia poziomu rzeki lub ogromnego osunięcia ziemi. A jeśli miasto istniało naprawdę? Jeśli fundamenty wciąż tam są, ukryte pod warstwami mułu? Kilka lat temu sonar wykazał, że dno Wisły skrywa struktury przypominające mury i brukowane ścieżki. Czy to dowód na istnienie starożytnego miasta? Miasto, które istniało i nagle przestało. Jak to możliwe? Według legendy w Dzwonowie znajdował się ogromny dzwon, który bił tylko wtedy, gdy miastu groziło niebezpieczeństwo. Pewnej nocy zamilkł na zawsze, a niedługo potem miasto zniknęło. Co się stało? Pożar? Epidemia? A może siła, której do dziś nie rozumiemy? Archeolodzy odnaleźli pod ziemią fundamenty budowli, które sugerują, że miasto mogło być znacznie większe niż sądziliśmy. Może pod warstwami ziemi kryje się coś więcej? Czy to tylko jaskinia, czy coś więcej? W głębi jaskini odnaleziono symbole przypominające te, które występują w starożytnych kulturach, ale z zupełnie innej części świata. Jak to możliwe, że znajdują się tutaj? Czy to dowód na to, że dawne cywilizacje miały kontakt na skalę, o której nie mamy pojęcia?
Mówi się, że niektórzy śmiałkowie, którzy próbowali zbadać jaskinię, nigdy nie wrócili. Czy to legenda, czy prawdziwa historia? Czy to tylko góra, czy coś więcej? Niektórzy wierzą, że w jaskiniach pod Ślężą skrywane są tajemnicze księgi kapłanów, które zawierają starożytną wiedzę o kosmosie i naturze. Czy to tylko mit? Jeśli ktoś znalazłby te księgi, moglibyśmy odkryć zapomnianą wiedzę, którą nasi przodkowie uważali za świętą. Ich nie dało się pokonać, aż nagle zniknęli. Zbroje Jaćwingów były inne niż wszystkie, wykonane z tajemniczego stopu, który był wyjątkowo odporny na ciosy. Skąd mieli tak zaawansowaną technologię? Niektóre legendy mówią, że Jaćwingowie mieli tajne kopalnie rzadkich metali, które nadawały ich broni niezwykłe właściwości. Wiele mówi się o skarbach, które mieli ukryć przed najeźdźcami. Czy gdzieś w puszczy leżą zakopane skrzynie pełne złota i kosztowności?
Słońce wschodzi nad grodem starym, dym się wije ku niebios progiem. K walce stają mężni bracia, k tarczy k miecza, k ognia z rogiem. Niejedno działo biło w mury, nie jeden wróg przekroczył brody, lecz my staniem jak dąb w kniei, nie boim się krwawej zgody. Niejedno działo biło w mury, nie jeden wróg przekroczył brody, lecz my staniem jak dąb w kniei, nie boim się krwawej zgody. Hej, hej, ramię przy ramieniu stać, gdy czterdziestu na jednego krew popłynie w ziemię starą, lecz nikt nie cofnie się przed wrogiem.
Sława wiatrem niesie dźwięki, pieśń nam grają gęśli stare. Bóg nad nami, miecz won ręku, ojców krew, praojców wiarę. Niechaj bije bęben wojny, niechaj płoną wrogów grody. Polska ziemia, polska wola, nigdy się nie damy złamać. Hej! Rej, bracia, zagród za sioła, niechże ziemia żyje wolna. Czterdziestu stu polegnie w boju, lecz my staniem, Polska wolna. Ej, bracia, zagród za sioła, niechże ziemia żyje wolna. Czterdziestu stu polegnie w boju, lecz my staniem, Polska wolna.